Siema. Dzisiaj jest taka akcja, że zeksplorujemy sobie ten dom, co jest za mną. Byłem tutaj już kiedyś, ale postanowiłem jeszcze zajechać, zobaczyć, czy jakie zmiany i w ogóle, jak to wygląda. Wtedy był materiał tam chyba z podstawionym dźwiękiem, bo też tak na szybkiego przelotem. Teraz akurat jestem w trakcie robienia, kręcenia kilometrów na aktywną Bydgoszcz, rowerowa stolica Polski. I tak właśnie tutaj przejeżdżałem tędy i postanowiłem jeszcze zajrzeć, jak to tam się przedstawia. Będzie, będzie bonus, ale o tym to później. Teraz to zapraszam do eksploracji. A więc dobra. Wejdziemy sobie do środka i zobaczymy, jak to się tu przedstawia. No, meble pozostawały, ale tak jak widać, dach w fatalnym stanie. Także trochę wyposażenia jest. No u góry myślałem, że telewizor taki duży. Co tutaj mamy? Butelka po piwku, bardzo fajna, maszynki. Taka mała lodówka. A tutaj pranie jeszcze wisi. Dosyć miękka podłoga. O, cała paczka podpasek, to dziwne. Oj. Always. Cała paczka?
Tutaj już widać, że też coś chce wpaść do środka przez sufit. No i deski bardzo powykrzywiane. Ale to jest dziwne, co tutaj było? Okno w środku? Tutaj drzwi. Tutaj była toaleta. Nie trudno się domyślać. Ale z takim oknem w środku? Pokażę, jak to... Te drzwi z tą klamką pokażę od drugiej strony. Nie będę tędy przechodził, bo jest miękko. Dosyć. Zobaczcie, jaka klamka. Farba już też odchodzi. Tutaj najlepiej od tego widać ten właśnie okno z żaluzjami w środku w toalecie. Nie wiem, o co chodziło. Coś tutaj słyszałem na zewnątrz przed chwilą. Tam już szopka całkowicie się zapadła, cały tył. Jest tu chyba jakieś gniazdo. Tutaj była kuchnia bodajże. O, tutaj już też. No jest w takim już stanie bardzo strasznym. Aż szczerze mówiąc boję się tutaj chodzić, bo jest bardzo miękko. Pozostałość po jakimś łóżku wielkim. Materac i piec. No dach katastrofa, że sufit. Także w ogóle nie ma mowy o wchodzeniu na strych. A tutaj są schody. No tutaj jest tak miękko, że tutaj do tej części to też od zewnątrz zajrzę, bo no sami zobaczcie, co tutaj się dzieje. Że ta chałupa jeszcze stoi, to jest jakiś chyba cud. Ale teren bardzo fajny tutaj. Spokój, cisza. Nie ma domów koło siebie. No i tutaj jest wejście na strych, ale pode mną też jest bardzo miękko. Że w ogóle nie ryzykuję, schody są spróchniałe. Tak jak widzicie.
Też dosyć ładna klamka. Stara. Tutaj taka zasówka. No i te kontakty pojedyncze, bardzo stare. Tutaj było widać, że było malowane tym takim wałkiem do robienia wzorków. Gniazdko prądowe. Także tak się ta chałupka przedstawia. Pokażę wam jeszcze od tej strony. A dzisiaj pogoda piękna. Tutaj wysoka trawa, to tak średnio chodzić mi po niej. Tak się przedstawia. No niby nic specjalnego, ale zawsze, zawsze jakaś eksploracja, jakiś urbeksik. Szopka zawalona, składzik. No nie ma jak to wejść w pokrzywy w krótkich spodenkach. Także będzie jeszcze, jak dojadę do tego miejsca, będzie bonusik. To nie jest opuszczone miejsce, ale muszę poczytać, kto to miał taki pomysł, bo no, ogólnie pole, dookoła kilka zabudowań. No i postawiona droga krzyżowa. Wielki krzyż, stację, ale to wam pokażę, jak będę wracał, jak będę na miejscu. Tak jak wspominałem o tej, o tym bonusie, o drodze krzyżowej, to zobaczcie, gdzie ona się znajduje. Tutaj dookoła tylko kilka zabudowań, a tak to pole i lasy. A ona znajduje się tam. Tam, gdzie ten krzyż widać. Dobra, bo musiałem chwilę odczekać, bo tu się zrobiło małe zamieszanie, ludzie przyjechali i tak to wygląda. Zobaczcie, na środku pola droga krzyżowa, to są stacje. Pewnie będzie szumiało, bo wieje teraz. Dacie wiarę?
Tutaj są klęczniki. Są nawet różańce. Że można sobie odmówić różaniec. To jest aż dziwne, że one tutaj nadal są, te różańce. Piękna sprawa. Tak jak już prędzej mówiłem, można <laughs> powiedzieć, że w polu. Bardzo wysoki krzyż. Można powiedzieć, że w polu. No w polu. Tam daleko jakieś zabudowania, jakieś domki. Tutaj obok też jeden domek. Bardzo to mi się podoba. Zobaczymy od drugiej strony. Bo tutaj są jakieś kamienie. Ale nie wiem, czy to jest jakiś szczególny kamień. A, tutaj było robione. Coś wykuwane jeszcze będzie. Czy to jest w trakcie, bo widać odłamki. Także tutaj jest rzeźbione coś. Pięknie. A tutaj jest przejście do środka, tam żeby te kwiatki poustawić coś. To jest skrzynka z prądem. No pewnie wieczorem to jest oświetlone. A na pewno na krzyżu ta czerwona lampka na samej górze świeci. Także pokazałem, jak to wygląda. Pędzidło. Dzisiaj nakręcone już sześćdziesiąt kilometrów. Jeszcze trochę będzie. Tak jak mówiłem prędzej, jestem w trakcie aktywności. No i tu jeszcze raz od tej strony pokażę tą drogę krzyżową. A więc na dzisiaj to wszystko. Jak się materiał podobał, to wiadomo. Komentarz, łapeczka dla motywacji. Także pozdrawiam Was serdecznie. Na razie, do następnego. Cześć.